Hej kochani, z tej strony ArchieQ, witam was w kolejnym odcinku z Not So Berry. Zaczynamy, słuchajcie, kolejny odcinek i dzisiaj na pewno naszym głównym celem będzie to, żeby nasz Gerald, który a propos przeszedł ogromną metamorfozę, jak możecie zauważyć na ostatnim live'ie, także pokażę wam później. Chcę, żeby on się do nas dzisiaj wprowadził. Także to jest taki, no powiedzmy, że główny cel. Dzisiaj również chciałbym, żeby nasza Willow wbiła sobie punkt na pewno sportu. Mam nadzieję, że uda nam się też w tym odcinku skoczyć na karaoke, bo też jakby to śpiewanie musimy ciągnąć, bo no jest średnio, powiem wam. O jejku, jaki to jest syf. Kosz na śmieci ob zlew. A co to jest to? Ej, ziomek, ale przecież tu jest zlew. Oj, zepsułem zlew. Świetnie. Musimy naprawić. Możemy to zrobić, bo nie chcę wydawać niepotrzebnie pieniędzy, ponieważ już niedługo będziemy prawdopodobnie starać się o dzieci. Przynajmniej mam taką nadzieję, ale na początku na pewno chciałbym pierwszy ślub, a później dzieci. No i oczywiście trzeba pamiętać o żabkach. Dzisiaj jest w ogóle sobota, także my idziemy do pracy właśnie w tym momencie. No więc słyszymy się, jak Willow wróci. Dobrze, Willow wróciła i zarobiła troszkę pieniędzy, także cieszę się. Patrzę sobie na ten wiek, bo jakby trochę mnie to martwi, że 8 dni nam zostanie. Dzisiaj nam po dzisiejszym odcinku prawdopodobnie zostanie jakieś 5 może. Także jest to dla mnie troszkę martwiące, że już będziemy zaraz dorosłymi. No dlatego byśmy się musieli sprężać bardzo mocno, dlatego mam w planie dzisiaj właśnie wprowadzić do nas Geralda. No my skończyliśmy pracę o 2:00, także myślę, że moglibyśmy skoczyć sobie na siłownię. Zobaczymy, czy w ogóle Gerald tam będzie. No bo przypominam wam, że on jest naszym trenerem. Z ciekawostek jeszcze wam powiem, że jakby nasza siostra wzięła ślub. Także Ashley wyszła za Jordana, no a nasz brat Ashton ma dziewczynę, ale no tutaj tego nie widać, ale ma dziewczynę. Także tyle z takich małych, powiedzmy, nowości. Może udaje się naprawić ten zlew w końcu, bo no przerwaliśmy, no bo pracka. Naprawiłaś to, easy peasy. No to myślę, że możemy sobie śmignąć szybko na tą siłownię. Dobrze, jesteśmy na miejscu i słuchajcie, patrzę tutaj, czy nie ma naszego Geralda, bo właśnie w sumie teoretycznie to trochę dla niego tutaj przyszedłem, no ale widzę, że mamy nowego trenera i jest pan Carlos. No trudno, trudno. My, słuchajcie, Geralda i tak zaprosimy do nas dzisiaj. No ale przyszliśmy poćwiczyć również, ponieważ no, musimy wbić ten punkt 1 chociaż dzisiaj. No zobaczymy, jak nam to szybko pójdzie. Myślę, że może być ciężko. Gerald! Słońce! O!
Thomas. Patrzcie, jeszcze przyszła Ashley. <gasps> Właśnie, Ashley jest w ciąży. Nie wiem, czy wy o tym wiedzieliście w ogóle, bo jakby, nie wiem, czy wam mówiłem. Na live'ie chyba to sprawdzaliśmy, tak mi się wydaje. No w każdym razie, no mamy ciążę. Dlaczego zawsze są tutaj te same osoby? Jakby, no nie narzekam, no jakby miło zobaczyć, że Ashley dogaduje się w ogóle z Geraldem. Skoro tu w sumie jesteśmy, to ja wam mogę pokazać Geralda. Dobrze, także jesteśmy w KAS i tak oto prezentuje się Gerald po drobnych naszych przeróbkach, w sensie, wiecie, na alfa bardziej. No tak wygląda teraz. Myślę, że całkiem dobrze, w sensie chciałem zachować bardzo te rude włosy, takie do góry postawione. No i wydaje mi się, że są całkiem okej, te w sensie konkretne. No jego styl jest taki bardzo jakby, no nie wiem, trochę luźno sportowy. Ma trzy stroje, słuchajcie, na razie, także ma coś takiego, oczywiście dresiwa muszą być, bo on jest kulturystą. No i mamy jeszcze coś takiego, taką bluzę zwykłą. Przeklikam wam teraz szybciutko stroje, żeby wam pokazać. No i ogólnie myślę, że dzisiaj na pewno już z nami zamieszka. Tylko zastanawiam się kiedy, czy może już dzisiaj, czy może już jutro. Jutro chciałbym wybrać się na karaoke, to może w sumie dzisiaj by już się do nas wprowadził, może go zaprosimy po prostu, tak jakby jak będziemy wracać. No nie wiem, zobaczymy jeszcze, no ale w każdym razie tak oto wygląda Gerald. No i lecimy dalej z tą umiejętnością. No jakoś wiecie, powoli tam do przodu, jednak myślę, że to troszkę zajmie, także no pozwolę jej ćwiczyć. Dobrze, zbliża się powoli 20 już. No mamy 70%. Nie wiem, czy ją ciągnąć tutaj, w sensie, wiecie, przedłużać to cały czas. Jeszcze nie wiem, jak ona będzie długo to chciała w ogóle ćwiczyć sama. No ale myślę, że tak jeszcze, wiecie, pozwolę jej tyle, ile ona chce. No i będziemy wracać, bo chciałbym jeszcze właśnie zdążyć zaprosić Geralda do nas. Tutaj jest, który gada z Tomasem, trenuje Tomasa, oh my god. Myślę, że może ją przeciągnę, już jest 90, także zaraz powinna wbić ten punkcik. No i będziemy się zmywać do domku. No i mam nadzieję, że Gerald się zgodzi do nas wprowadzić. Nie wiem, czy... O jest, przyszedł, oh my god. O, tak niespodziewanie to się wydarzyło jeszcze, jak miałem zatrzymany czas, no ale dobrze. Ale bardzo się cieszę, że jej, słuchajcie, pomaga. Także dobra, mamy punkcik, także możesz sobie już zejść. No i myślę, że będziemy sobie normalnie wracać. Tylko ja bym chciał go zabrać ze sobą, mam nadzieję, że to się uda. No i myślę, że możemy lecieć. Okej, na sam początek na pewno musimy wziąć sobie prysznic, bo jakby jesteśmy bardzo brudni. No i od razu sobie skorzystamy. Czy ty jesteś z nami w grupie? Nie jesteś z nami w grupie. Ja cię mogę dodać do grupy? Mogę, to dobrze. No to lecimy z tym dalej. On już myje naczynia nawet sam, no aha. Aha. Dobra, wiecie co? Nie chce mi się tego naprawiać, niech ona po prostu to zamieni. 98 to nie tak dużo. O, jeszcze mamy brudny prysznic, świetnie. No na szczęście on jest schludny, także on będzie nam tutaj sprzątał. No i myślę, że możemy to normalnie na luzie zrobić. On jest jakiś troszkę smutny, ale weźmy do niego tutaj, nie wiem, pokażmy czułość. No i myślę, że możemy po prostu zaproponować mu wprowadzenie się, także poprosić o dołączenie do rodziny. No i co, chciałbyś się do nas wprowadzić, Gerald?
Oczywiście, że tak. On mieszka w ogóle z jakimiś randomami, to nie są ani jego rodzina, ani jego dziecko, tym bardziej, bo sprawdzałem. Także no na szczęście. No i o Boże, ile oni mają pieniędzy. No na pewno całości nie weźmiemy, ale ja bym tak wziął trochę pieniędzy, w sensie jakby, no wprowadzi się z zero, no to tak słabo jakby, no. W sensie ja tu nic nie mówię, nic nie sugeruję, nic, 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 ale jakby myślę, że możemy mu wziąć jakieś, nie wiem, 5000? W sensie jakby, no mógłby tyle chociaż przynieść, nie? Także weźmy sobie tyle. No i mieszka już z nami. Pokaż mi, tak, na sam początek sobie zobaczmy. On ma 8 dni. O, to jesteście z tego samego wieku? Ale jazda. Lubi muzykę elektroniczną, granie w gry wideo nie lubi, nie lubi pomarańczowego i lubi wystrój na farmie. No niestety nie trafiłeś na farmę, ale to nic, nic, nic. Także no fajnie, że ma jakąś osobowość w ogóle, bo jakby no fajnie. Co tutaj się dzieje w drzewie genealogicznym? No jakąś tam rodzinę ma w każdym razie, to dobrze. On nie ma, słuchajcie, kariery i ma 10. poziom sprawności fizycznej, tak jak mówiliście, także to dobrze. No możemy mu dać oczywiście karierę tą samą, co ma Willow. Myślę, że to jest jakby spoko pomysł. No ewentualnie moglibyśmy mu dać na przykład jakiegoś tajnego agenta albo coś w tym stylu, bo tam też chyba trzeba właśnie ten sprawność fizyczną. Tak, chociaż możemy to zrobić teoretycznie od razu, jakby im szybciej, tym lepiej. Niech sobie też chodzi do pracy. Dlaczego by nie? No i jutro, słuchajcie, pójdziemy sobie na karaoke. Taki jest plan. Nie wiem, czy Geralda weźmiemy ze sobą, zobaczymy, co będzie robił. Wydaje mi się, że my jutro mamy wolne, ale to zaraz zobaczymy. No teoretycznie spoko pomysł to też detektyw, ale no ja jakby celowałem bardziej w właśnie tego tajnego agenta, ale albo wojskowego, do wojska też by mógł być spoko. Ale może idźmy w tego agenta, tak jak mówiłem, myślę, że to jest całkiem spoko, jeszcze agenta nie mieliśmy. Nie wiem, czy będziemy mieli w ogóle w wyzwaniu, ale no i tak nie będziemy się jakby skupiać najbardziej na tym. Tyle ile będę mógł, no to tyle będę mu pomagał, ale tak to jakby wiecie, niech sobie żyje swoim życiem nasz Gerald. No na pewno będziemy w przyszłym odcinku chyba planować ślub, tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczymy, jak to pójdzie. No bo chciałbym już jakby dzidziusia, wiecie, ogarnąć. Myślę, że to by był dobry pomysł, żeby to już wprowadzić w życie. Myślę, że każę mu posprzątać, bo on i tak to lubi, także zróbmy to, niech się przyda po prostu. Czy ty już poszłaś spać? O Jezu, no to jakby dobrze, ale no dobra, to sobie najwyżej zjesz rano. No to myślę, że ciebie też będę kładł, ty nie jesteś w ogóle zmęczony, ale no zaraz go położę. No i chyba się słyszymy po prostu już rano. Okej, powstawali mi i jakby Willow jednak dzisiaj idzie do pracy, także no musimy jej dać szybciutko, żeby ona sobie zjadła. Znaczy wiecie, śniadanko sobie może też w pracy zjeść, ale myślę, że takie domowe będzie lepsze, w sensie nie wiem, co ona sobie tam weźmie.
No coś to sobie weźmie z lodówki, myślę, że sobie zje. No nasz Gerald ma dzisiaj, słuchajcie, chyba wolne. Także ja mu kazałem, żeby on sobie przeglądał dane wywiadowcze. No i jak skończy, no to od razu pójdzie sobie skorzystać z łazienki. No i jedzonko, no to myślę, że sobie na przykład może sam coś zrobić, może próbować gotowania, bo jakby no on nie umie niczego, więc może niech sobie zrobi ten pudding. Willow do niego w ogóle przyszła z jedzonkiem, no to pięknie, rybne taco sobie wzięła w ogóle. Także bardzo jakby, nie wiem, <laughs> można powiedzieć, że zdrowo. Oczywiście rozmnażamy żabki. Dzięki temu, że mamy to dodatkowe pieniążki od Geralda, no to myślę, że będzie nas nareszcie stać, żeby zacząć tutaj coś już powoli ogarniać dalej. Tylko się zastanawiam, czy nie lepiej poczekać może na jakby dziecko, w sensie można by było wtedy dopiero zacząć. No 7000 to dalej jest jakby troszkę mało, żeby zrobić całą tą górę. No ale zobaczymy, jak to pójdzie. Willow widzę, że idzie sobie jeszcze potrenować. No ona ma dopiero chyba od siódmej, tak, na siódmą, no to już powinna zaraz iść do pracy, mi się wydaje. No właśnie, tak myślałem. Także ona zbiera się szybciutko do pracy. No ja myślę, że jakby chyba się słyszymy, jak ona wróci, bo no w sumie nie mam nic ciekawego do roboty z Geraldem. Jakby popracuję sobie z nim może właśnie nad jakąś umiejętnością, może właśnie to gotowanie. No zobaczymy. Także do za chwilę. Willow właśnie wróciła, przyniosła do domu pieniążki. No jakby ona dalej tego awansu nie może dostać, bo ma dopiero 7. poziom, także zdecydowanie będzie sobie musiała ćwiczyć dalej. Ja tutaj dałem właśnie naszemu Geraldowi, żeby sobie poćwiczył, bo on jest, wiecie, on jest sportowcem, on lubi sobie ćwiczyć. Do pracy jeszcze jakby nie ma w sensie sportu potrzebnego, nie wiem, czy w ogóle jest, ale jakby no po prostu no musiał coś robić, nie, no bo wiecie jak on jest znowu głodny, a przed chwilą jadł, także no nie wiem dlaczego, no ale no jakby, no wiecie, ja też jestem często bardzo głodny, także no... O nie, ona się boi, Bianka, czego ty się boisz? Wyszczotkuj, możesz jeszcze, nie wiem, przyjazne, przytul, przyjazne, poznaj i dopiero później sobie chodź tutaj poćwicz. No, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ogólnie to jeszcze chciałem wam powiedzieć, że ona jest chyba smutna, bo chce, wiecie, jakby kogoś. <laughs> No, ale no niestety na to nic nie poradzę, bo jakby no nie ma tu nikogo, także no niestety. Myślę nad kolejnym sprzętem do ćwiczeń, także może sobie wejdę tutaj szybciutko, jakby w sensie, wiecie, mamy worek i możemy iść na siłownię zawsze, ale możemy sobie zainwestować chyba w jakąś taką maszynę do ćwiczeń. Właśnie ta nowa aktualizacja spa wyszła niedawno i nic tutaj jeszcze nie sprawdziłem, także no jakby, wiecie, jestem troszkę do tyłu. Na paznokcie na pewno wyślemy może kiedyś naszą Willow, ale może nie dzisiaj. Także ja szybciutko tutaj może poszukam. O, nowy, czy to był, czy ten worek był? Czy to jest nowy? Jakby girl.
Ładniejszy worek do ćwiczeń, jeszcze w naszym kolorze, takim jak chcemy. Bardzo pięknie. Zobaczmy jakąś inną maszynę. No mamy taką za 1000, kurczę, no jest droga, ale jakby myślę, że możemy zainwestować. Hajsik na razie jakiś tam mamy, a myślę, że na razie nic takiego jakiegoś nie będziemy robić. Oczywiście się musiała nam tutaj zablokować, ale to nic. Także niech ona sobie potrenuje na nowym worku, no a ty możesz sobie tutaj poćwiczyć. Chociaż zastanawiam się, czy to ma jakieś większe znaczenie. Może ona powinna iść tutaj ćwiczyć, a on powinien sobie, nie wiem, poboksować, bo on i tak już nic nie zdobędzie żadnego tego punktu. Chociaż może właśnie zdobądźmy mu jakiś fajny punkt nowy. A co wy na to, jakby on się zaczął uczyć majsterkowania? Czy majsterkowanie to jest jakby spoko pomysł? W sensie nawet nie wiem, jak zacząć to majsterkowanie, bo już nie pamiętam. Stella na pewno miała jakby, wiecie, z tego stołu do tego, nie? Ale jakby nie pamiętam, jaki jest inny sposób, żeby to zrobić. A wydaje mi się, że żadnej książki jakby no chyba się nie da. A da się jednak kupić książkę, to kupmy sobie majsterkowanie książkę. Tylko gdzie ona będzie teraz? Tutaj i no przeczytaj, no zobaczymy, czego się tam nauczysz, może czegokolwiek się nauczysz. Talerzyk tu przyniosłeś, także ja go umyję za ciebie. No i mamy tutaj właśnie jeszcze ewentualistycznie bardzo mocno chciałbym zaznaczyć, że mamy tutaj boisko do koszykówki, także myślę, że możemy zobaczyć, czy nasza Willow nie chciałaby tam iść. No, znaczy nie dzisiaj, wiecie, bo za chwilę i tak musimy iść jakby na ten jakby karaoke, w sensie nie wiem, czy chyba konkursu karaoke dzisiaj nie ma, ale to nic, to nic, to nic. Myślę, że tak wiecie, do 17 ją jeszcze tutaj potrzymam i pójdziemy sobie właśnie na to karaoke. Myślę, że bez Geralda, niech sobie sama skoczy. Aha, ona już przestała. No dobra, no to w takim razie lecimy tam od razu, nie przedłużajmy. Okidoki, jesteśmy na miejscu i jakby chyba możemy iść tutaj od razu. Pop, ostra jazda, zobaczmy sobie, co tu jeszcze możemy robić. Może być z tym panem. Jakby no tak jak mówię, wydaje mi się, że chyba nie ma żadnego konkursu karaoke ani nic w tym stylu, także no jakby nie trafiliśmy po prostu na dzień. Ale niech ona sobie po prostu pośpiewa. Zobaczymy, jak szybko pójdzie ten punkt. W ogóle, ile ty masz punktów? Ty masz 4 tylko, to jakby słabo bardzo. Ale myślę, że jakby tak sobie, wiecie, posiedziała, pośpiewała. W domu też mamy karaoke, także też tam może sobie poćwiczyć. A widzę, że w miarę szybko to leci. Aha, no to fajnie, faktycznie szybko leciało do momentu. Country... O Boże, znowu Thomas, on nas prześladuje, on jest jakimś stalkerem. Osiągnąć styl życia. Willow odblokowała styl życia domatorki? Ale dlaczego? Przecież ciebie nie ma w domu, przecież ty chodzisz, wychodzisz cały czas. Nie podoba mi się ten styl życia dla ciebie. No mówiłem, on nas prześladuje. Jeszcze przyszedł i to jest chyba ten sam stolik, w którym pierwszy raz z nim siedzieliśmy i gadaliśmy na randce jakiejś pierwszej. On jest bardzo niedobry. Bardzo mi się to nie podoba, że tak się wydarzyło, że on nas prześladuje bardzo mocno.
<gasps> W ogóle patrzcie, jak ona jest malutka znowu. Ona idzie w ślady Stelli zdecydowanie. <gasps> Konkurs karaoke w barze karaoke. Simowie mogą sprawdzić swoje umiejętności. Oh my god. Śpiewaj w konkursie karaoke. Weekender. O Boże, jakie to było piękne, co ty zrobiłaś w tym momencie. Nie wiem, czy wy to jesteście w stanie słyszeć dobrze, ale śpiewamy sobie teraz w konkursie. Czekajcie. Ja ją przebiorę od razu, czekajcie. To jest jakby, wiecie, moment dla nas. Ja myślę, że to jest bardzo duży moment. Czekajcie, jakbyśmy dali jej taką jakąś kiecę. Może taki imprezowy strój. Patrzcie to! Jaka dżagencja. Ja ją tutaj muszę zdjęcie zrobić aż z wrażenia, bo ona, kurde, jest gwiazdą tutaj. Dżagencja, to jest nasz występ, to jest nasz, jakby wiecie, debiut. Halo, państwo, gdzie siedzą? Kto podziwia? Nikt nie podziwia. Mam nadzieję, że nikt więcej nie weźmie udziału. Może tak zróbmy, żebyśmy, wiecie, siedzieli tu cały czas, to wtedy nikt nie przyjdzie i nikt nie wygra inny oprócz nas. Także... O ty kurde, jesteś nienormalny jakby, chyba typie. Ogarnij się, my się nie lubimy nawet, znaczy lubimy się trochę, ale jakby nie, no ty jesteś złym człowiekiem. Bardzo mi się podoba, co ty tutaj robisz. Willow zdobyła 64 na 100? No to tym bardziej na pewno ktoś <laughs> nikt tutaj nie wejdzie. My tutaj będziemy siedzieć i śpiewać do końca świata. Nie no, żartuję, może nie do końca świata, albo za chwilę musimy kończyć, bo jakby jest 21, także no hit. Myślę, że tyle już nie będziemy śpiewać, myślę, że będziemy się zwijać do domu, bo Gerard na pewno się martwi o nas, także niech ona sobie skończy tą kawałek. No i wracamy do domu, zwłaszcza, że jest jeszcze głodna, także lecimy. Dobrze, wróciliśmy i wiecie co ja sobie teraz pomyślałem? Przecież oni nie robili swojego pierwszego barabara nawet. Także ona szybko idzie coś zjeść i słuchajcie, zrobimy to, bo jakby, no trochę jakby wstyd. A wiecie co możemy zrobić? Jeszcze uzupełnimy tą tacę. Mamy troszkę hajsu jeszcze, także niech on uzupełni tacę, mogą się napić oboje też. Pięknie, usiadła sobie jeszcze z tym musującym napojem. Myślę, że w ogóle Gerard powinieneś tutaj przyjść, chodź tutaj. Chodź się zapytaj swojej dziewczyny, jak poszedł ten występ. Taki trochę to był niespodziewany występ, ale jakby, no chodź się tutaj zapytaj, no co będziecie tak, wiecie, jakby, no ma być tak trochę jakby romantiko, ale tak może nie do końca, także no halo, kochani. No weź tutaj ją zapytaj, jak jej dzień minął. Okaż czułość, dobra, nieważne. Okaż czułość po prostu, okaż jej czułość. Chodź tutaj, może jeszcze nie oświadczy, ale chodź pocałuj ją. Możesz tutaj jeszcze... Pocałuj w szyję. Ja nie wiem, mam wrażenie, że oni strasznie do siebie pasują. W sensie, dobra, może, nie wiem, może przesadzam, ale jakby, no nie wiem, mam wrażenie, że są taką idealną parą. Ale to dobrze, to dobrze, dobrze. Ja ich bardzo lubię. Chodź, tutaj jeszcze możesz, nie wiem, co jeszcze możesz zrobić.
No możesz po prostu iść z nią zrobić barabara, myślę. Także idźcie sobie zrobić barabara. No i myślę, że będziemy tak jakby nawet powoli już trochę kończyć. W sensie mam nadzieję, że odcinek nie wyszedł w ogóle krótszy. A jeżeli wyszedł, no to bardzo, bardzo, bardzo mi troszkę przykro, ale to nic, to nic, to nic. Zielone świeczki, stwórz romantyczny nastrój, Gerald zaraz będzie figlować po raz pierwszy. Oh my god, to będzie pierwszy raz Geralda? O Boże, no to bardzo pięknie. Także mamy, słuchajcie, pierwszy raz mamy Geralda u nas w domu. No i chyba będziemy kończyć. Także kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w ogóle, jak wam się podoba Gerald. Naprawdę starałem się zachować jego, wiecie, taki jakby trochę oryginalny jakby wygląd, w sensie, wiecie, rude włosy i tak dalej, i tak dalej, w sensie ten sam kształt. Po prostu chciałem zrobić trochę bardziej w stylu alfa, bo jakby, no taka jest Willow, więc jakby, no chciałem po prostu, żeby do siebie w miarę pasowało. Korzystając trochę z okazji, chciałbym w ogóle bardzo, bardzo mocno wszystkich przywitać, którzy do mnie dotarli. Wbiło nam 1000 w ogóle 100 subskrypcji, także dzięki bardzo ogromne, bardzo, bardzo, bardzo mocno. Jestem bardzo, bardzo wdzięczny za każdą jedną osobę. No i oczywiście ogromne podziękowania dla Kacpra, bo jakby bez niego myślę, że trwałoby to dużo dłużej. Także dziękuję bardzo, Kacper, jestem ogromnie wdzięczny. No i mam nadzieję, że będziecie się ze mną dobrze bawić i że będziecie oglądać <laughs> odcinki, serię i będzie wam to sprawiało przyjemność, bo no tak naprawdę po to to robię. Także jeszcze raz ogromne dzięki dla was wszystkich, no i witam. I przejdźmy od razu do komentarza na ten odcinek, także został wylosowany komentarz od Patrycji. Także dziękuję bardzo, bardzo mocno, Patrycja, za twój komentarz. Cieszę się, że moje filmy cię odstresowują, no i przesyłam bardzo dużo pozytywnej energii w twoją stronę. No i jeszcze raz dziękuję. A my, słuchajcie, słyszymy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, jeżeli film wam się podobał. No i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Także dziękuję i pa!